Dzień dobry Państwu. W tym odcinku chciałbym z Państwem porozmawiać na temat raka jelita grubego. Czasu, jak zwykle, będzie pilnowała ta klepsydra. Rak jelita grubego jest jednym z najczęściej występujących nowotworów złośliwych zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. Może on zagrozić naszemu zdrowiu i życiu. Obserwujemy w ostatnich latach jego częstsze występowanie u ludzi młodych w przedziale wiekowym od dwudziestego do pięćdziesiątego czwartego roku. Co piąty rozpoznawany rak jelita grubego znajduje się właśnie w tej grupie. Natomiast mamy olbrzymie możliwości, żeby zaradzić temu problemowi. Przede wszystkim powinniśmy postarać się jak najwcześniej wykryć zmiany przedrakowe w jelicie grubym. One rozwijają się latami, przez dziesięciolecia. A jeżeli nie uda nam się wykryć tych zmian przedrakowych, to przynajmniej wykryć wczesne postacie tego nowotworu. Mamy potężną broń, która przeznaczona jest właśnie do tego, mianowicie kolonoskopia. Jest to badanie endoskopowe jelita grubego. W trakcie tego badania możemy rozpoznać polipy, możemy je usunąć. Polipy są to zmiany właśnie przednowotworowe, te, z których po latach, po wielu latach może rozwinąć się rak jelita grubego. Poza tym możemy wykryć wczesne zmiany rakowe. I te zmiany, jeżeli są wcześniej leczone, to praktycznie możemy powiedzieć, że w dziewięćdziesięciu kilku procentach mamy szansę na całkowite wyleczenie. Kiedy powinniśmy wykonać badanie endoskopowe jelita grubego? Naukowcy są zgodni, że to badanie profilaktyczne powinno być wykonane w okresie od pięćdziesiątego do siedemdziesiątego czwartego roku życia. Oczywiście trzeba zacząć w pięćdziesiątym roku życia. Jeżeli nie stwierdzamy żadnych zmian w jelicie grubym, powinniśmy powtórzyć to badanie po dziesięciu latach. Natomiast jeżeli w trakcie kolonoskopii stwierdzimy polipy, usuniemy te polipy, to wówczas o terminie kolejnego badania decyduje lekarz na podstawie badania histopatologicznego tego polipa lub polipów, no i wielkości polipów, jak i również ich ilości.
Jeżeli mamy sytuację, w której występują obciążenia rodzinne występowaniem raka jelita grubego, to wówczas mamy odmienną taktykę postępowania. Kolonoskopię prewencyjną wykonujemy zdecydowanie wcześniej, w czterdziestym roku życia. Co to znaczy to obciążenie rodzinne? Określamy to w ten sposób, że jeżeli mamy w rodzinie krewnego pierwszego stopnia albo dwóch krewnych drugiego stopnia z rozpoznanym rakiem jelita grubego lub zaawansowanym polipem, to wówczas ta kolonoskopia powinna być wykona-, wykonana właśnie w tym czterdziestym roku życia albo dziesięć lat wcześniej przed ujawnieniem się raka jelita grubego u naszych krewnych. A co z objawami klinicznymi? No właśnie, ta sytuacja, jeśli chodzi o kolonoskopię, jest fantastyczna, ponieważ chroni nas w sposób taki najbardziej bezpośredni przed rakiem jelita grubego, ponieważ możemy usunąć zmianę przedrakową, jak i rozpoznać wczesną postać raka. Ale mamy szansę na to, żeby tego raka rozpoznać także we wczesnych etapach, jeżeli zwrócimy uwagę na pewne objawy kliniczne. My je nazywamy objawami alarmowymi, bo jeżeli one wystąpią u nas, to znaczy, że musimy absolutnie zgłosić się do lekarza i wykonać odpowiednią diagnostykę. Do tych objawów należą obecność krwi w stolcu, przewlekła biegunka, przewlekłe zaparcia, naprzemienna biegunka z zaparciami. To jest ta sytuacja, w której mieliśmy prawidłowe wypróżnienia, a od dwóch, trzech tygodni utrzymuje się te częstsze oddawanie stolca, biegunka albo mamy zaparcia. Do kolejnych ważnych objawów należy ból brzucha. Ważne jest zaobserwowanie i wychwycenie takiego niezamierzonego chudnięcia. To może świadczyć już o rozwijającym się procesie nowotworowym. Objawami raka jelita grubego może być męczliwość, osłabienie. To może być związane z narastającą niedokrwistością. Jeśli wykonamy morfologię krwi i stwierdzimy niedokrwistość, to jest bardzo ważny objaw raka jelita grubego. Także powinniśmy pamiętać o tym, że jeżeli objawy, które tutaj Państwu wymieniłem, wystąpią w nocy, to też jest taka sytuacja alarmująca. Alarmująca o tym, że w naszym, w naszych jelitach może rozwijać się choroba organiczna. Oczywiście chcę podkreślić, niekoniecznie to musi być rak jelita grubego. To może być inna choroba, na przykład z zakresu przewlekłych, nieswoistych chorób zapalnych jelit, jak wrzodziejące zapalenie jelita grubego.
Dlatego pamiętajmy o tych objawach. Nie czekajmy, nie zwlekajmy z wizytą u lekarza. To jest ta kolejna, druga szansa po wykonaniu kolonoskopii prewencyjnej, czyli tego badania endoskopowego jelita grubego, która może relatywnie wcześnie wykryć raka jelita grubego i zastosowane wówczas leczenie może być bardzo, bardzo skuteczne. Na zakończenie mojej wypowiedzi chciałbym jeszcze podkreślić jedną rzecz, że wielu ekspertów y, mówi, że powinniśmy kolonoskopię prewencyjną wykonywać zdecydowanie wcześniej, już w czterdziestym piątym roku życia. Yy, dlatego, że coraz częściej ten rak jelita grubego występuje u ludzi młodych. Zwłaszcza i ta kolonoskopia miałaby uzasadnienie u osób z otyłością, siedzącym trybem życia, palących papierosy, spożywających alkohol i spożywających małą ilość warzyw i owoców, czyli w ogóle spożywających mało błonnika. Są to takie najważniejsze czynniki ryzyka raka jelita grubego. Proszę pamiętać o tych pewnych zasadach, które mogą nas uchronić przed rakiem jelita grubego, a jeżeli on już wystąpi, to wczesne leczenie może dać nam szansę na całkowite wyleczenie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.